Gdzie jesteście? Cyprze. A, wasz nowy budynek. No, no, to tam będziecie mieszkać.
W Dubaju.
Aha, w nowym Dubaju, nie? Dobrze. Byś miała żarcie, to by przyszedł.
No super.
No.
Jak było na Moście Miłości? Podobało się?
Schodziło, nie schodziło, nie?
No właśnie, to co, idziemy jeszcze raz?
Nie, nie wystarczy.
No właśnie. Podoba wam się?
Elegancko, bardzo ładnie.
No właśnie. Chcecie zejść? No. Andrzej, jesteś moim ulubieńcem za tą nogę. <laughs> Nie? Patrz. O to mi chodziło właśnie.
Jak oni skaczą.
Ja bym też skoczył, ale kurde, gdzieś tutaj przeszedł.
Wow! Kurde, super. Dobra, to co, lecimy?
Tak. Leci film dokumentalny.
No właśnie, żona będzie miała film tutaj na dowody, tak?
Matko Boska, kto by mi kazał i za jakie pieniądze
Patrz, jak skacze.
A kto wie, czego się nie zrobi dla miłości.
skoczyć ze skały?
No, a skoczyłabyś? Nie wiesz sama.
Za synem jakbym musiała.
A za mężem.
No właśnie. 3, 4! O, dobrze. Dobra, chłopaki, dziewczyny, idziemy, czy nie?
No chyba
Weźcie sobie to piwko, będziecie tam na plaży jeszcze pić. Ile wam zostało? 3, 4, start. No oczywiście. No i tak, Andrzej też się umie ustawić, patrz, nie? Afrodyta. Bardzo proszę, kolejny. No ten też się umie ustawić, proszę bardzo. Pan Okoński chyba, tak? Proszę. Dobrze. No widzicie, bardzo ładnie. No zobaczcie, to jest młodość. To jest młodość, no.
Kozacka wycieczka.
O, czekajcie, zrobiłam wam takie nagranie. O, fajnie, fajnie, fajnie.
To jeszcze może przy okazji zostaniesz moją narzeczoną?
Ale pięknie.
Ale trzeba założyć.
Zakładaj.
Na...
Na ten.
Ustawione to było?
Nie.
<laughs> Naprawdę naturalnie przyjęła, patrz.
Nie wyjście.
Zgodziła się! Zgodziła się, widzieliście?
Dlatego taki dzisiaj byłeś dziwny.
<laughs>
No tak byłeś, no.
No zgodziła się, widziałaś? Nie odmówiła.
Coś tam widziałem, ale za
<laughs> Czyli powiedziała, że tak?
Tak?
No pokaż, pokaż, pokaż. O kurde, panie, ej, widzisz, jakie ładne, pokaż mi jeszcze jakie. No widzisz, ekstra, bardzo ci dziękuję. No normalnie zrobiliście mój dzień. A, też trzeba mieć szczęście, nie?
No a ja.
Widzicie?
Najlepsze wakacje!
Może być taki, że się mogę ewentualnie prężyć jak Adonis, nie?
No jest cool.
Jest zajebiście.
Przepięknie i cudnie.
Bardzo fajnie tu jest.
Ja nie wracam.
Cudownie, cudownie, dzięki!
Ręce do góry. Welcome to
Miami.
Welcome to Cyprus. <laughs> O, ty masz Miami przecież na koszulce.
Nie skojarzyłem.
Właściwości.
No.
Buzi, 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 buzi.
<laughs> Bo on już, wiesz, on czuł, że za chwilę będzie się oświadczał i on po prostu tak, Boże, daj mi buzi, cokolwiek mi daj po prostu. O, jak ładnie. A głaskałaś? A, przejechałaś, tak? No dobrze, no. Jak czujecie się na tej wycieczce, bo to już końcowe nagranie? Super. Może być? Pani pilot zajebista?
No.
Najbardziej. Taka skromność, nie? <laughs> Rodzice zawsze mi to wypominali, że taka skromność. Fajna ekipa dzisiaj była. Wszystko zobaczyliśmy, zwiedziliśmy. Bardzo mi się podobało. Pilni, bardzo uśmiechnięci, zadowoleni. Nasi turyści, którzy przyjeżdżają na Cypr, w ogóle zawsze są fajni. Do zobaczenia, może kiedyś jeszcze wrócicie.